Uwaga, lepsi goście. Ja nie stoję pod żadnymi słupkami, tylko na Okęciu lub pod lepszymi hotelami. Pobieram opłaty w dewizach i jak jest reszta, wydaję również w dewizach. Wożę gdzie trzeba bez żadnej dyskusji i nie wieszam sobie żadnych wstążeczek na antenę. Polecam siebie serdecznie i mojego Mercedesa. Dziękuję Państwu bardzo.
Dzień dobry Państwu. W związku z ciągle rosnącymi cenami na napoje alkoholowe i niesłabnącym zapotrzebowaniem postanowiliśmy wyjść Państwu naprzeciw z ofertą własną. Pełen serwis przez dwadzieścia cztery godziny na dobę. Dla dorosłych i dla dzieci. Dyskretna, spokojna, profesjonalna obsługa. Zapraszamy. A gdyby zdarzyło się tak, że nie będzie mnie w tym miejscu, oczywiście w tym samym czasie będę obsługiwał innego klienta. Proszę zaczekać. Na pewno wrócę. Zapraszam.
Dzień dobry Państwu. Kradnę radia samochodowe wszelkiego typu. Panasonic, Sanyo, Sony. Serwis gwarancyjny i pogwarancyjny mnie nie obowiązuje. Ceny niższe niż w sklepach. Na specjalne życzenie kradnę również szuflady przeciwko złodziejom. Polecam swoje usługi. Dziękuję.